Maciek na grupie Forma Życia zadał pytanie odnoszące się do książki Transformacja Świadomości. I kochani, e, dobry motyw to jest, bo chodzi o słowa mocy, które przypominają nam e, to, żebyśmy zbudowali nawyk. Czyli generalnie najtrudniejszą rzeczą na świecie jest zmiana siebie, czyli zmiana tak naprawdę nawyków. I teraz, żeby te nawyki zmienić, trzeba sobie stworzyć słowa mocy, które nam będą przypominały w tych kluczowych momentach, żebyśmy robili to, co chcemy, a nie żeby ego nami miotało na lewo i prawo. I teraz jak ja to robię, że pamiętam te, te słowa mocy, jak ja sprawiłem, że w wielu obszarach życia się zmieniłem. E, kluczem, czyli najważniejszą rzeczą jest to, żeby bardzo, ale to bardzo pragnąć zapanować nad sobą, zmienić się. To jest podstawa, bo jak my czegoś bardzo chcemy, to o tym pamiętamy. I to jest pierwsza rzecz, czyli jak nie ma w tobie takiej prawdziwej woli, takiej prosto z serca, żeby coś zmienić, coś ogarnąć, to niestety, ale to będzie niemożliwe, żebyś się zmienił. Także wola jest niezbędna. Jeżeli chodzi o bardziej praktyczne triki, jak ja to zrobiłem, że te słowa mocy zapamiętuję? Ja mam takie drażliwe, czyli inaczej, każdy z nas ma piętę achillesową i teraz, czy tam piętę Achillesa. I ja znam doskonale miejsca, w których moje ego lubi przejmować nade mną górę. I teraz jak ja wiem, czy spodziewam się w sytuacjach różnych, że coś się może wydarzyć, to zanim się coś wydarzy, ja już wiem, że dobra, tak zaraz na przykład zacznę trening, będę musiał dawać z siebie sto procent, przyjdzie moment kryzysowy i wiem, że to jest moment, w którym muszę jeszcze pocisnąć, jeszcze dojechać. Ja jeszcze nie zacząłem trenować, a ja wiem, że za niedługo się z tym zderzę. I zanim się coś wydarzy, już o tym pamiętam, że jak się to wydarzy, to wtedy się łapię i wjeżdżam na przykład. I teraz ten, ten tip tyczy się wszystkiego. Tego, że o tym, żeby medytować, żeby dzień planować, żeby robić to, co mi się nie chce. Czyli na przykład fajnie jest posiedzieć na Netflixie, ale w tym czasie wolę na przykład napisać książkę, yy, przygotować jakieś szkolenie. I teraz, wiecie, w tych tysiącach sytuacji życiowych ja mam masę takich słów mocy, które mi przypominają, ale najszybciej wdrażam w życie, zauważyłem, czy wdrażałem w życie te nawyki, które e, zanim się coś wydarzyło, ja już byłem przygotowany, że to się może zaraz wydarzyć. I wtedy to działa najlepiej. Także kochani, jak połączycie wolę, by zapamiętać do końca życia zmienić się dany obszar, dany nawyk, plus przygotujecie się przed tym. I to jest fajnie w ogóle sobie na kartce, myślę, spisać, że dobra, na przykład w moim ciele zaczynam się stresować, jak jutro mam mecz. No to już dzień, dwa wcześniej, przed tym dniem, bądź przygotowany na to, że jutro, pojutrze przyjdzie taka sytuacja. I to będzie moment, w którym będziesz chciał wychillować, zapanować, może trochę więcej medytacji zrób, ale ty już jesteś przygotowany, zanim coś się wydarzy. Zanim wchodzisz na boisko, pamiętaj, żeby wprowadzić się w odpowiedni stan. I teraz to jest, myślę, największy sekret. Zanim się coś wydarzy, ty już świadomie jesteś na to przygotowany. To jest mistrzostwo świata. Tak samo jak z serducha będziecie chcieli za wszelką cenę osiągnąć to, by zmienić się za sprawą słów mocy, jesteście w stanie to osiągnąć. Także kochani, całą taką tipolandią, jeżeli chodzi o słowa mocy, które zmieniły moje życie, podzieliłem się w książce Transformacja Świadomości. Serdecznie ją wam polecam, jeżeli chcecie poznać takie naprawdę mocne słowo klucze, które zarówno w świecie i sportu, i biznesu, i relacji, wszystkie najważniejsze tam są wymienione, które, które zmieniły moje życie, no i teraz już wiem, że zmieniają tysiącom osób. Także kochani, pozdrawiam was serdecznie, trzymam za was kciuki, wprowadzajcie nawyki, bo to jest najważniejsza umiejętność świata. Nauczycie się zmieniać siebie, nikt was nie powstrzyma, a w szczególności nie wy sami siebie. Trzymajcie się, do zobaczenia.